Okulary, okulary, okulary. Okulary wyglądam mądrzej. Dobra. Spokój. Cześć, mamo! Co tam u ciebie?
Cześć synek, cześć. No co, no na działkę chodzę, Skype'a sobie zainstalowałam, to teraz z babcią pogadam.
No? No. <laughs> No.
A ty co tak niewyraźnie wyglądasz, synek? Co, czemu tak jakoś?
Co? Nie, zmęczony jestem trochę, wiesz?
Zmęczony.
Dużo pracy mam ostatnio.
Mhm.
Praca i wiesz, nauka.
Tak, nauka. Jak twój dyplom?
Do, dobrze, dobrze. Studia bardzo dobrze. Znaczy, no jakoś idą, wiesz, mamo, jak to jest.
Dobrze. Tak, idą ci studia na pewno.
Wiesz, no... Do przodu.
Już byś miał pracę. Już Malinowski dwa kierunki kończy, wiesz o tym?
Hmm. <laughs> Tak, jasne, dwa kierunki kończy. Kurwa, on dwa kierunki by skończył.
Jak, jak ty mówisz? Po...
Kurde. Powiedziałem, powiedziałem kurde.
Jak? Powiedziałeś kurwa.
Dobrze, mamo, co chciałaś?
Musisz przyjechać i zrobić mi pol, Polsat, żeby był na trójce.
Co?
Co tam za farfocle jesz?
Nie jem farfocli, kuźwa, normalnie czekolada mi spadła, mamo. Jem czekoladę, tak będę grubasem.
No będziesz, będziesz grubasem. No i zobaczysz.
Nie.
No będziesz.
No właśnie nie.
No będziesz.
Nie.
Ja, ja ci mówię, że będziesz.
Mamo, kuźwa.
No, nie przeklinaj mi.
No nie wiem, to ty mnie karmiłaś, tak? Do osiemnastego roku życia mnie karmiłaś, tak?
Mhm, ja cię karmię.
Jak siedziałem w domu, to byłem grubasem, potem zacząłem się ruszać.
Ej, chudy!
Teraz zamierzam schudnąć.
No tak, zaczął się ruszyć.
Tak?
Mhm, tak, schudnąć.
Tak, żrąc czekoladę, mamo.
Nie jedz tej czekolady. Odłóż tą czekoladę.
Mamo.
Ile ty masz lat właściwie?
Mamo, jak... Kuźwa.
No, no, no nie wiem, no po prostu jak z wariatem gadaj, no.
Mhm.
O, o, jeszcze, jeszcze miny robi.
Nie robię min.
No, a co to było?
Nie, nie.
O matko.
Nie, mamo, no co ty? O, widziałaś moje nowe wizytówki?
Mhm. No, ładne.
Bez adresu i tak do mnie trafił.
Jak bez adresu?
Hmm?
No to przecież to, jak to ci by zadzwonił? Chociaż mazakiem dopisz.
To taki żart jest.
Mhm, żart. Ty i te twoje żarty.
No, nieważne. Dobrze.
Zdrowi jesteście?
Co?
Zdrowi jesteście?
Tak.
No to dobrze.
Tak, tak.
No to najważniejsze, żeby zdrowie było.
Wszyscy jesteśmy zdrowi, mamo.
No.
Eee, no, nikogo nic nie boli, generalnie jest, jest spokój.
O, i tak. Czy ty tam pijesz wódkę?
Nie, mamo, to nie jest wódka. Kuźwa, piję wodę mineralną, bo naprawdę jestem zmęczony.
Mhm. Tak, mineralną na pewno ty pijesz.
Co jeszcze?
Do cioci Krystyny byś pojechał. Dzwoniła.
Mm, do cioci Krystyny. Tak pojedź, kuźwa, do cioci Krystyny.
No. Odwiedził.
Ja pierdolę. Mamo!
No co?
Przecież ciocia Krystyna jest niezrównoważona.
No jak, jak ty tak mówisz?
Ona po prostu...
Ale jak ty tak w ogóle możesz mówić o rodzinie? Zwiedziłbyś sobie Biłgoraj.
Mhm. <laughs> Tak, no Biłgoraj. Biłgoraj se zwiedzę.
Ładne.
Zarąbiście, Biłgoraj.
Ładne miasto.
Mamo, nie wiem, czy, czy ty się czegoś najarałaś? Pokaż oczka.
Jak ty, jak ty mówisz do matki? No ja nie wiem już sam.
Nie wiem, dobra. Mamo, ja muszę kończyć. Ja muszę kończyć, ja muszę, kuźwa, poważne rzeczy robić.
Może ty coś jarałeś i dlatego taki niewyraźny. O, a te butelki to święty Duch Przyniósł, tak?
Całą noc pracowałem. Nie, nie wiem skąd te butelki, no.
No, nie wiesz.
Boże, kręciłem film. Film kręciliśmy.
Fi- Film kręciłeś, ty i te twoje filmy. Masz coś z tego? Jakieś pieniądze?
Kiedyś będą z tego pieniądze, mamo.
Mhm, tak, pieniądze z tego będą.
Mhm.
No i nie odwiedzisz.
Przyjadę.
Nic nie odwiedzisz.
No przecież przyjadę, mamo.
No, przyjedziesz. Kiedy ty przyjedziesz?
No teraz jest weekend, to wyjeżdżam.
No to tym bardziej, no to tym bardziej byś przyjechał do matki, odwiedził. Gołąbków nagotowałam, wiesz, by, pyzy robię.
Mamo, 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 mamo. Wyjeżdżam na weekend, nie mogę do ciebie wpaść.
Pyzy.
Na Mazury jadę.
No ty, no to, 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 to a ja gdzie, gdzie?
No niedaleko będę.
No właśnie, gdzie ja mieszkam?
Ale nie będzie czasu.
O, pewnie, nie będzie czasu. Wielki hrabia przyjedzie na Mazury i ma...
Dobrze.
Beknąłeś!
Nie beknąłem.
Beknąłeś!
Mamo, ważne rzeczy się tu dzieją, wiesz?
Kto tam pisze do ciebie?
No, o.
No, co, co tam?
O, o.
Pe pewnie jakiś dupy.
Pisze do mnie ważny reżyser.
Reżyser, nawet byś poszedł, już skończył dobrą pracę, byś miał na emeryturze.
Czekaj. No, słuchaj, słuchaj.
Twój brat, twój, twój brat już dawno na emeryturze.
Mamo, mamo, słuchaj teraz. Drogi Łukaszu.
No tak, drogi.
Yy, gratulujemy wygrania poważnej sumy pieniędzy.
Panie chyba. O!
Steven Spielberg do mnie pisze, mamo.
O!
Także ja muszę do niego dzwonić.
O! No, to dobrze tak.
Trzymaj się.
Nie!
Trzymaj się. Uściskaj ciocię Krysię.
Dobrze, uściskam.
Ja do niej nie...
Nie potopcie się tam na Mazurach.
Nie jadę.
No, przykro będzie cioci Krysi.
No nie, nie po tym wiesz, co zrobiła Azorkowi.
No to co tam, wzięła dwie łapki na rosół, to co tam? I tak super biega bez łapek.
Mhm, bez łapek też super, super biega.
No biega!
Mamo, yy, ja muszę kończyć.
Daj spokój.
Pa, pa, zadzwonię do ciebie po prostu z Mazur.
A telefonem dzwonisz?
Będzie lepiej słychać, bo bliżej. Tak, telefonem.
A, no dobrze.
Telefonem.
No to ja nie będę wyłączała.
Cześć.
Cześć. Cześć.
Kurwa mać, ja pierdolę.